Cześć, siemanko, ja jestem Elena, a dzisiaj sobie zagramy w, El- w quiz o Eldarii. Z kim spędzę wakacje? Co lubisz robić w wakacje? Mm.
Panie Piotrku, co pan na to? Jajco.
Mm. Podziwiać widoki. W której straży najbardziej chciałabyś być? Absyntu, obsydianu, cienia, obsydianu. Jaki smak lodów lubisz jeść podczas wakacji? Truskawkowy, waniliowy, pistacjowy, czekoladowy, jogurtowy, pomarańczowy, tofi. Wiecie co? Bardzo lubię pistacje, więc pistacjowy. Który z poniższych letnich kwiatów chciałabyś mieć w swoim ogrodzie? Mm. Nagietek, kosmos, nasturcję, pelargonię, bratek, malewa, begonia, petunia. Yy, pelargonia. Co myślisz o wakacjach? To najpiękniejszy czas w roku, to idealny czas na lenistwo. Wakacje to dla mnie czas podróży i przygód, nie lubię. Mogę więcej czasu spędzić z bliskimi. Jest zdecydowanie za gorąco. Sama nie wiem, co myśleć. Inaczej. Mm. Tak, mogę więcej czasu z, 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 z bliskimi. Blablabla. Gdzie wolisz jeździć na wakacje? W góry, niziny, nad morze oczywiście, bo jest, mieszkam nad morzem, więc wiecie. Co chętnie byś zjadła, gdybyś była chowańcem? Kwaśne jagody nie. Gotowane wodorosty nie. Pistacjowe truskawki. Brzmi smakowicie. Krwista marchewka nie. Złote płatki róży, kwiat... Mały promień słońca, oczywiście pistacjowe truskawki. Ym, jesteś ekstrawertykiem czy inter coś tam? Coś pomiędzy. Jaką rasę chciałabyś reprezentować? Demon, hybryda, elf, wampir, syrena, brownie, wilkołak, smok, jednorożec, fankwang, hamadriada, ogr. Wiecie co? Skoro moim wybrankiem serca w moim prywatnym sejwie jest Walkion, no to smok.
Żeby bulion nabrał smaku, trzeba czekać.
Wybierz obrazek.
Dobry bulion bez czekania?
Nie czekaj, gotuj z wyjątkowym drobiowy czy warzywny.
Nie, nie, nie. Nie, nie. Tu.
Nie czekaj, spróbuj wszystkich.
Wow. Czekajcie chwilę, zaraz wrócimy. Jak widzicie, tu Walkion, z nim spędzę wakacje. Swoje wakacje spędź z Walkionem. Udało się Wam ukończyć wszystkie misje i nareszcie możecie zaznać odpoczynku i skorzystać z wakacji. Masz już plany na Wasze wyjazd. Podziel się z wynikiem w komentarzu. Nie dzięki. Znajdę jakiś następny i zaraz wrócimy. Znalazłam już. Który chłopak z Eldarii do Ciebie pasuje? Hmm, ciekawe, czy w jaki sposób lubisz odpoczywać? Wszystko byle być. Co? Nie wiem, co się dzieje. Wszystko byle być w ruchu, czytać książki, wychodzić na spacer, leżeć i oglądać lub spać. Coś innego. Wszystko byle być w ruchu.
Czekolady jest pilnie strzeżona, a jej
Jaki masz kolor włosów? Blond, czarny, brązowy, rudy, kolorowy, brązowy. Mm. Często grasz w Eldarię? Tak. Łatwo dogaduję się z innymi. Tak, nawet bardzo zależy z kim, ale zazwyczaj tak. Rzadko kiedy się z kim dogadam. Praktycznie zależy z kim. Co najbardziej lubisz w chłopakach? Ulala, inteligencję, szczerość, wygląd, zaufanie, wierność, szaleństwo, zaufanie. Wybierz pokój, który ci się podoba najbardziej. Ten jest chyba Eza. Nevrę. Walkiona. Walkion ma taki prosty i za to mi się podoba ten, no, wystrój bardzo. I dwa mam. Ten, w tego Eza jest za bardzo różowy, więc wiecie.
Wesołych świąt, kochani. Obdarowaliśmy je najwspanialszym
Ten jest taki mroczny, niczym ten, no, jak on się nazywa?
Chodzi do keczupu.
Przypomnijcie, Saga Zmierzchu? Dobra, wezmę walki. Który chowaniec podoba Ci się najbardziej? Black, nie? Delafa? Dalafa. Delfia. Jak ja tu mówię, nie? Wolisz działać w dzień czy w nocy? W dzień. Który magiczną postacią mogłabyś zostać? Wampirem, syreną, wilkołakiem, elfą, wróżką, kimś innym. Kimś innym.
Seriously? Widać, że on jest mi pisany. Jak widzisz, to właśnie Walkion do ciebie pasuje. Jest to chłopak bardzo opiekuńczy i cierpliwy, więc na pewno się z tobą dobrze zaopiekuje. Podziel się w komentarzu. Wiecie co? Skoro już Walkion, w drugim w quizie, to zrobimy jeszcze dwa i zobaczymy, kto będzie wtedy do mnie pasował. Poczekajcie chwilę, znajdę quiz i wracam. Znalazłam. Teraz będzie z, z którą postacią z gry Eldarya wyruszasz na misję. Wolałaś, żeby towarzyszyła ci dziewczyna czy chłopak? Oczywiście boys, chłopak. Mm. Który kolor jest twoim ulubionym? Biały,
Program zaprasza sponsor.
niebieski.
Kordolamin Extra na objawy przeziębienia i grypy oraz na odporność.
No, ruchy telefoniku, mój mały kochany.
Sponsorem programu jest
Jaką rasę chciałabyś reprezentować? Rollat, hybryda, elf, wampir, syrena, brownie, wilkołak, jednorożec. Mam dylemat. Jakbyście, kochani, mogli mi przypomnieć to, co Rollat w komentarzach, to będę bardzo zadowolona i bardzo wdzięczna do was.
Tylko nie pójdziesz w tym wyciągniętym dresie, nie?
Dobra, niech będzie syrena wtedy tu, bo wampir, wiecie, fuj krew. Tak, ale do której straży należysz? Cień obsydian, abs, obsydianu, obsydianu. Jest ekstrawertyk czy in, coś pomiędzy raczej? Mm. Którego chowańca chciałabyś mieć? Musarsa, Pana Lulu, Blag, coś tam? Oczywiście, że myszkę, tą słodką Musarosa.
Paździoch najpierw wyłączył światła i potem się zapalił taki ekran, no ale
Poznałeś kogoś dzięki grze Eldarya? Tak.
ja po prostu z tym Bondem jestem na ekranie.
A to już tajemnica kogo? Jaka jesteś? Małomówna, opanowana, dumna, zabawna, pewna siebie, miła, pomocna, mądra, inna.
Meble, sprzęty,
Pomocna. I w sumie mądra.
jeszcze w tym życiu chciała zaznać odrobinę.
Jesteś zorganizowana, zorganizowana? Pół na pół? Wiecie, tak i nie. Prędzej bym powiedział roztrzepana. Wybierz obrazek. Mm,
Po cudzych chałupach chodzić nie będę.
ten.
Mam swój polski dom i jestem z niego dumny.
Kurwa, znowu on. Wyruszasz na misję wraz z Walkionem. To dobry moment, aby pokazać mu, co, na co ciebie stać i polepszyć wspólną relację.
Myślę o tych sandałach.
We dwójkę na pewno dacie z siebie rad- ze sobą radę, sobie radę. Z każdą misją powodzenia. Dobra, moim kochani, zaczniemy jeszcze jeden quiz i później kończymy odcinek.
No i znalazłam. Który chłopak z Eldarii zostałby twoim ochroniarzem? Oj, chyba wiem, który. Tajemniczy nieznajomy proponuje ci możliwe prze... Przepraszam, zaraz to...
No właśnie, Maria. No ale uśmiechnij się.
Nieznajomy proponuje ci możliwe przemiany w wampira lub wilkołaka. Propozycja nie zawiera żadnych haczyków. Jaka jest twoja decyzja? Mm. Mary, jaki słodziak. Chcę przemienić się w wampira, chcę przemienić się w wilkołaka, wolę zostać tym, kim jestem. Oferta brzmi ciekawie, ale muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Ostatnia. Twoja postać yy, przypomina ciebie, czy wymyślona przez ciebie postać przypomina mnie, bo...
Technologii cyfrowej.
Którym z podanych chowańców chciałabyś się opiekować? Mm. Wiecie co? Mam dylemat między Mulixem, Lamulin i Monsej, ale wiecie co? Wybiorę małą myszkę, bo jest taka fajna, słodziutka. Która z podanych rzeczy najmniej ci się, najmniej cię denerwuje? Albo mam zwidy, albo pomylili. To syfek.
Ale takie są fakty!
Nie należy naj... przerośniętego.
Czy pan tego chcesz?
Do której straży należysz? Tu się nic nie zmieniło. Obsydianu. Chcesz, aby twój strażnik miał poczucie humoru, miał wielkie serce, był miły, był pomocny, żeby wielkie, miał wielkie serce. Myślisz, że możesz zaufać bezgranicznie swojemu strażnikowi? Tak, mógłbym, mogłabym, ale nikomu nie... Raczej tak. Walkion. Serce moje się kroje. Wygląda to, że twoim strażnikiem był właśnie Walkion. Jest to chłopak masywny i spokojny. O wielkim sercu. Zrobimy jeszcze jeden i zaraz wracam.
Ale dlaczego do jasnej cholery?
Co się zepsuło? O!
Że ja nie jestem jakiś ciemniak ciemnowłosy.
Do której postaci z Eldarii pasujesz? Jak chcesz, żeby wyglądał twój pokój? Boże, znowu. Dobra, Walkiona.
Albo ty włożysz te sandały w trybie natychmiastowym, albo jeszcze dziś spotykamy się u
Co wolisz robić jako strażnik? Tworzysz mikstury, nie? Szpiegować wrogów, towarzysz... Tworzenie broni lub walka. Tak, to moja jest sympatia. Z którą z tych postaci chciałabyś się zaprzyjaźnić? Mm. Kurczę. Na moim prywatnym sejfie mam prawie wszystkimi osiemdziesiątkę.
Z niektórym osiemdziesiąt, z niektórym sto, ale moje serce oczywiście porwał chrom. Jaką bronią wa- wolisz walczyć? Wielkim młotem, mieczem, łukiem, magią? Wiecie co? Mam młota, więc tym młotem będę walczyła.
Pragnę pana poinformować, że rozpatrzyliśmy pańską prośbę i właśnie otrzymał pan pracę.
Co najlepiej ci smakuje? Miód, mleko, chleb, wszystko z tych powyższych rzeczy.
Stało się.
Jesteś cichy, spokojny, wybuchowy, sprawiedliwy, inteligentny, kreatywny, optymistyczny, wrażliwy, zabawny, buntowniczy, wierny, leniwy, spostrzegawczy. <laughs> Sorry, ale powiedzcie, że tu...
Widocznie są na tym świecie zjawiska, o którym się fizjologom nie śniło.
Mm. Mam dylemat między zabawny a kreatywny. Więc wezmę
Już za chwilę w Polsacie druga gala F F F w Zielonej Górze. Jutro o dwudziestej dwudziesty piąty Festiwal Kabaretu w Koszalinie.
mm, sprawiedliwy.
Marian i Hela świętują srebrne wesele.
Poczekajcie chwilę, zaraz wrócimy, muszę budzik wyłączyć.
A
Już jestem. Wybierz kolor, który opisuje twój charakter. Brązowy, fioletowy, biały, czerwony, niebieski. Co lubisz robić w wolnym czasie? Odpoczywać, jeść, uprawiać. No, lubię spacerować z psem. Znowu bateria, nie wierzę w ten telefon. Kim jesteś? Coś pomiędzy. Wybierz chowańca, który chciałabyś mieć. Yy, Korko, Japinku, Plumbac, Sawali, Pimp. Dobra, króliczek jest cute. Którą parę dnia wolisz? Zenit, świt, zmierzch, zenit. Świt, przepraszam. Co robisz, gdy staniesz twarzą w twarz z ponurakiem? Sięga po mój nóż? No, <laughs> sięgam po mój nóż. Czy trudno ci jest mówić o swoich uczuciach? Trochę zależy z kim. Zależy komu i zależy z kim, tak? Jaką magiczną postać chciałabyś zostać? Elfem, syreną, wampir hybrydą, felinem, ogrem, wilkołakiem, pół człowiekiem, pół zwierzęciem, kitsune. <sighs> Syreną. Kitsune też jest pr- Ulala. Strażnik obsydian. Mają wielkie poczucie obowiązku. Ich specjalnością polega na roz, roz, rozległej wiedzy o walce i użyciu broni. Przewodniczący im walki Jon. Dobrze, moi kochani. Oto tym Optymistycznym i bardzo chętnym i słodkim Walkionem kończymy odcinek, więc może będzie za kilka dni następny, ale nie jestem pewna. Chciałabym jeszcze zobaczyć, czy jest jakieś nowe wydanie, jak to, nie pamiętam tej dobrej nazwy, wydanie gry, którym Shadow Time miało przyjść nowe, znaczy aktualizacja, bo na razie nie można się na nią na zalogować. Więc kochani, do zobaczenia i życzę Wam, jeżeli nie napisz, nie, odcinek nie wejdzie, to wszystkim wesołych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Pa, pa!